Witam, z tej strony się kłania Szogo z kanału Szogowaty, yy, a na Twitchu szogobons. Yy, Dzisiaj wam pokażę, jak ustawić sobie fajnie audio w Windowsie dziesięć, żeby nam nie nawalał. Jeśli masz problem typu masz przestery, mimo że masz dobry mikrofon, dobrze podpięty, jeśli masz problem typu yy, raz mam yy, mikrofon za cicho, raz za głośno, bo się sam zmienia, albo masz po prostu problem taki, że nie wiesz, co sobie zrobił w grach, twój mikrofon brzmi bardzo cicho, no to dobrze trafiłeś. Już tłumaczę. W prawym dolnym rogu macie tutaj ikonę głośnika, co nie? Od podgłaśniania, przyciszania te sprawy. Klikacie na nią prawym. Otwórz ustawienia dźwięku. Później klikacie panel sterowania dźwiękiem. Nagrywanie. W nagrywaniu macie swoje mikrofony. To jest mój mikrofon. Klikacie na niego prawy. U mnie wszystko ok jest, nie ma dodatkowych opcji. Teraz pokażę Wam, jak wybrać prawidłowo mikrofon. Czyli powiedzmy, jesteście sto procent pewni przykładowo, że to jest wasz mikrofon, tu piszę mikrofon, co nie? Ale macie jeszcze powiedzmy drugi mikrofon podpięty, albo wam nie wykrywa. Sprawdźcie, czy jest włączony, klikacie prawy włącz, jeśli chcecie go włączyć, co nie? No tutaj widać po ikonce, że wyłączony, a jeśli po prostu jest włączony, to klikacie prawy na niego i tu musicie wiedzieć dwie rzeczy. Gry, jak i komunikatory wybierają najczęściej urządzenie domyślne. Jeśli macie problem z grą, przykładowo, że gracie, gracie jakąś grę, Fortnite, Call of Duty, co tamkolwiek i rozmawiacie z kimś i dźwięk z gry macie na słuchawkach, ale jak ktoś was, do was mówi przez mikrofon, słyszycie go na głośnikach, to pamiętajcie, żeby swoje słuchawki ustawić ustaw jako domyślne urządzenie komunikacyjne. Albo jeszcze pamiętajcie, żeby ustawić ustaw jako urządzenie domyślne, bo komunikacyjne jest standardowym urządzeniem do rozmów przez mikrofon, więc dość dużo programów, tam gier już jest nastawionych, że jak je włączycie po prostu, no to jeśli macie włącz, dźwięk teraz przykładowo na słuchawkach, ale komunikację na głośnikach, to VoIPa, czyli czat głosowy możecie mieć po prostu na głośnikach. To jest zabawne, siedzicie na słuchawkach, ale macie czat głosowy na głośnikach. Dobra, teraz naprawię mój mikrofon, czyli klikam prawy, ustawiam jako urządzenie domyślne, dzięki czemu y, jeśli macie grę, która nie daje wam opcji wyboru mikrofonu, to będzie tą, ten mikrofon wybierała. I pamiętajcie właśnie, jak tak powiedziałem, ustaw jako domyślne urządzenie komunikacyjne, dzięki czemu gra będzie wiedziała, że ma używać tego mikrofonu. Yy, jeszcze pamiętajcie, w odtwarzaniu dokładnie też ustawcie to samo, czyli przykładowo widzicie, mam tam na słuchawkach nastawione, yy, przykładowo powiedzmy, że to są słuchawki, a następnie są to głośniki, czyli ustaw jako domyślne, żeby gra wiedziała, że ma audio odpalać na tym, dźwięki po prostu. I ustaw jako domyślne urządzenie komunikacyjne, żeby konkretnie gra wiedziała, że na tym ma wam odtwarzać czat głosowy, czyli jak ktoś będzie coś do was mówił, będziecie go słyszeli na słuchawkach. Dobrze, teraz sobie ustawię jeszcze raz moje słuchawki, czyli ustaw jako urządzenie domyślne i ustaw jako domyślne urządzenie komunikacyjne.
Kolejnym problemem, który tu będzie do rozwiązania, to pamiętajcie, klikajcie najpierw dwa razy na mikrofon. Yy, nasłuchiwanie, pamiętajcie, tutaj sobie zaznaczcie i zastosuj nie jeszcze teraz, tylko jak będziecie nastawiali sobie mikrofon, o tym zaraz. Poziomy. Jeśli macie mikrofon za cicho, znaczy w wielu grach sobie ustawiacie i mimo to yy, słychać was bardzo, bardzo cicho, a wiecie, że was mikrofon potrafi wyciągnąć o wiele więcej, powinien o wiele lepiej działać, yy, to gdzieś tutaj powinno być niżej. U mnie sto trzydzieści cztery, ponieważ mam mikrofon do streamowania Blue Yeti i jakbym ustawił max, to miałbym przestery. Czyli jeśli macie, masz mikrofon za cicho, nieważne jak sobie głośno gdzie ustawiłeś, to od lewej daj, że, jak najbardziej do prawej i na nasłuchiwaniu sobie testujesz. A jeśli masz przestery po prostu i źle cię słychać, za głośno te sprawy, to prawdopodobnie ten dzyndzelek masz z prawej, trzeba dać go bardziej w lewo, w lewo, w lewo. I aż do uzyskania optymalnego efektu. Później wchodzimy w zaawansowane. Jeśli masz problem z tym, że raz cię słychać głośniej, raz ciszej, yy, po prostu system yy, sam ci ustawia, kiedy ma być ciszej, kiedy ma być głośniej mikrofon, te sprawy. Tutaj oznaczasz ten dzyndzelek, czyli zezwala aplikację na przejmowanie wyłącznej kontroli nad tym urządzeniem. Bo musicie wiedzieć, że Windows sam lubi dostosowywać nam po prostu głośność mikrofonu i polecam to oznaczyć. Tak samo w, w głośnikach. To jest bardzo proste. Yy, czyli to sobie oznaczacie yy, i dzięki temu tutaj zawsze będziecie mieli tę yy, głośność, którą sobie nastawiliście i Windows wam tego nie zmieni. Yy, w głośnikach polecam, czy słuchawkach zrobić to samo. W każdym urządzeniu audio, czyli klikacie prawy na odtwarzanie najpierw, później wchodzicie na, w moim przypadku, słuchawki, zaawansowane, o, zrąbałem, he, i odstawia, oznaczacie to po prostu, zastosuj. Yy, tutaj macie różne pierdółki, co nie, to jest aktualny mój poziom głośności, a to wiadomo klawiatura, można zmienić tam przycisk na słuchawkach. No jest ok. No i tutaj macie rozwiązane wszystkie wasze życiowe problemy, jeśli chodzi o audio. Yy, mam nadzieję, że pomogłem yy, osobom, które grają, które siedzą na Discordzie, TeamSpeaku, czy używają po prostu mikrofonu i słuchawek albo głośników. Życzę miłego dnia, nocy, po północy, czy o której to <laughs> dacie. Na razie. Hej.